Ostatnie echa powodzi z 2010 roku w gminie Borzęcin zanikają. Przypomnijmy, że gmina mocno ucierpiała przez ten nieprzewidywalny żywioł. Jednym z wielu zniszczeń uległ most na rzece Uszwica w Borzęcinie. Ta ważna komunikacyjnie inwestycja dla mieszkańców miejscowości 15 listopada po zakończonym remoncie została oddana do użytku.
Można powiedzieć, że powstała całkiem nowa przeprawa mostowa, gdzie w zasadzie dokonano wymiany wszelkich elementów za wyłączeniem dźwigarów, które poddane zostały renowacji. Jest to most o długości 40 metrów, szerokości 5 metrów. Bardzo ważny z punktu widzenia układu komunikacyjnego miejscowości Borzęcin, gdyż łączy lewą i prawą część miejscowości.
Wyremontowany most był sprawą priorytetową, gdyż łączy on drogę powiatową z drogą gminną z dojazdem do ponad 100 gospodarstw. Dodatkowo modernizacja mostu to kolejny z wielu etapów odbudowy gminy po powodzi z 2010 roku.
Można powiedzieć, że wykonaliśmy około 80% prac, które były planowane w ramach odbudowy popowodziowej, pozyskując na ten cel blisko 18 milionów złotych środków zewnętrznych. Do realizacji pozostał nam pewien zakres w zakresie odbudowy dróg, w zakresie odbudowy potoków, no i zakres związany z odbudową dróg na wałach w Borzęcinie wraz z zabezpieczeniem powodziowym, gdyż tutaj mamy jeszcze do realizacji kilkusetmetrowy odcinek, co pewno po zakończeniu tego projektu pozwoli na to, że Borzęcin w przypadku fali powodziowej rzędu tej z 2010 roku będzie mógł czuć się bezpieczniej, gdyż zjawisko przelewania się wód rzeki Uszwicy przez obwałowania nie będzie już w tym przypadku mieszkańcom zagrażać.
Wartość inwestycji to 400 tysięcy złotych. Kwota została pozyskana z dotacji ministra spraw wewnętrznych na usuwanie skutków powodzi. Anna Ptak, Tarnowska TV.